Dobra, to ty se tam coś montuj,
Ta, muszę sobie zbudować.
ja sobie poradzę. Chyba że dostanę zaraz.
Boże.
12 seconds later.
Nie, stary, stary, musisz lecieć, musisz lecieć.
No i kurde, tak to się robi u nas w Ameryce.
Wiesz, że mieszkamy w Polsce.
Mówię, że ale Ohio to też Polska.
Down in Ohio, swag like Ohio. Down in Ohio, swag like Ohio.
<laughs> No w sumie, dobra. Co kurde? Ładnie. I ten maloa, 40 ma.
Ma 40, nie? Jest obity 40 tylko.
Tak, tak. Jak mówię, że <laughs> dostał 60, to i...
Chociaż wiesz, raz tak było, że powiedziałeś, nie no, ma dwa, a czy dostał dwa?
Co ty gadasz? Coś mówiłeś? Coś przerywa, wiesz?
Przerwy to ci zaraz jak rdzeń kręgowy, wiesz?
Okej.
I myk ban na filmiku za groźby karalne. GH.
Ty, dobra, będzie ciężko.
Dlaczego nie mogę H pisać znowu? Znowu mi się H zepsuło. To skopiuję od ciebie.
<laughs>
<laughs> Ciepełko.
O kurde.
No debil, no.
Ej, fajny meczyk. Powiem.
Fajny meczek, taki na odprężenie, no. I ranga wbita.
No, ale może...
Woo! Yeah, baby! That's what I've been waiting for. That's what it's all about. Woo!
Szybki meczek jeszcze raz i co?
<clears throat>
Ranga druga będzie wbita, nie? To sobie to... O, trening. Czujesz pociąg do tej mapy? Ja pierdzielę. Przynajmniej scout ma teraz więcej niż 5 ammo. No i seconds.
O kurde.
Urwało mu głowę, ręka, noga, mózg na ścianie, jak w Afganistanie.
Gdybyś mógł w Koronie Królów grać.
Ja też chcę rangę. Szybki meczek jeszcze raz i co?
<clears throat>
Ranga druga będzie wbita, nie? I dostałem rangę.